Cześć, witajcie, tutaj Magda ze sklepu roślinnego Little Jungle. Jest sobota i w związku z tym chciałabym zaprosić Was na nową dostawę. Tak jak już informowaliśmy w mediach społecznościowych naszych oraz na YouTubie, ta dostawa będzie pod znakiem hasła cena wow. Czasem tak się zdarza w handlu i to również w handlu roślinami, że trafia się taka okazja, w której można pewne rzeczy zakupić w lepszych cenach. No i oczywiście te lepsze ceny również dla Was będą udostępnione. W związku z tym dzisiejsze wideo będzie krótsze niż normalnie. Wszystkie roślinki, które dostępne są w super cenach, znajdziecie na naszej stronie w w w kropka little jungle kropka p l. A teraz ja pokrótce omówię najciekawsze według mnie pozycje, które możecie zdobyć rzeczywiście w cenach lżejszych niż zwykle. I dodam jeszcze, tym razem na początku <laughs> naszego odcinka, że oprócz tych dobrych cen, jeszcze jeżeli w koszyku znajdą się trzy rośliny, wtedy koszyk dodatkowo zastosuje zniżkę pięć procent na każdą z nich. Także zapraszam Was serdecznie, może znajdziecie coś dla siebie, może podczas wakacji, kiedy ktoś opiekował się Waszymi roślinkami, któraś z nich tej zmiany w pielęgnacji nie wytrzymała, mówię z autopsji, albo coś tam przyschło, albo coś się przelało, no to teraz taka gęsta dostawa w fajnych cenach może się przydać na załatanie dziur. Zapraszam Was serdecznie. Zacznę od takiej perełki, jest tylko jedna, yy, udało się nam taką zorganizować dla Was. Yy, to jest, słuchajcie, yy, oczywiście alokazja Frydek w wersji z wariegacją. Popatrzcie, tutaj yy, już jeden liść pięknie yy, się prezentuje. Yy, właściwie połowa blaszki yy, jest yy, bez zieleni i popatrzcie, tutaj jest drugi liść, który ma taką formę half moon, czyli po prostu połowa znowu pozbawiona jest chlorofilu barwnika. Także jeżeli taka roślinka byłaby Waszym marzeniem, to zerknijcie na naszą stronę, ponieważ myślę, że jej cena będzie dla Was mile zaskakująca. Tutaj nowość, na którą sama czekałam, no i przede wszystkim czekałam, ponieważ wcześniej cena jaką moglibyśmy zaproponować, wydawała mi się nieco zbyt wygórowana, ale teraz udało się te sadzonki pozyskać naprawdę na fajnych warunkach, dlatego również i dla Was, mam nadzieję, cena będzie wydawała się przyjazna. Spójrzcie, to jest pieprz, czyli Piper crocatum. Jest to egzotyczne pnącze o bardzo takich wiotkich, delikatnych łodygach i liściach, które robią niesamowite wrażenie, bo popatrzcie na ich nie tylko barwę, która jest taka metaliczna, połączona barwa różu, srebra i zieleni, widzimy, ale nie tylko jej barwa jest taka niesamowita, ale także jej faktura. Popatrzcie, tutaj zbliżę specjalnie, żebyście zobaczyli. Blaszka liściowa swoim wyglądem przypomina tutaj, myślę, trochę Monsterę karstenianum. Liście są takie wybrzuszone w niektórych miejscach. Myślę, że to jest bardzo ciekawa roślina. Kolorystyka jest oryginalna. Wszystko, co różowe, zawsze bardzo ładnie rozświetla kolekcję, która jest jednolicie zielona. I popatrzcie, spody tych blaszek są bordowe, także w pozycji wiszącej, kiedy ten delikatny pęd faluje przy, przy jakichś podmuchach powietrza, to bardzo ciekawie to wygląda, ponieważ tutaj kolorystyka jest taka bardzo elegancka. Popatrzcie, błyszcząca blaszka, a od spodu jest bordowe. I przy okazji, słuchajcie, myślę, że e, powiem Wam kilka słów na temat tego, co my tutaj widzimy. E, słuchajcie, te mm, kropeczki, jedne są, jak widzicie, w kolorze białym, e, drugie są czarne. Już Wam opowiadam, słuchajcie. Tutaj wszystko z tą rośliną jest ok. Są takie gatunki ro- roślin, które w ten sposób właśnie wyglądają od spodu blaszek liściowych, na przykład również Parthenocissus, cissusy tak wyglądają i również pieprz, zarówno ten crocatum, jak i sylvaticum. Słuchajcie, a te kropeczki to nie jest absolutnie nic niebezpiecznego dla rośliny, jest to całkowicie naturalna rzecz i są to kryształy cukru, które przez pory w tkance liścia wydostają się na zewnątrz. I słuchajcie, one z czasem utleniają się i tworzą takie ciemne punkty. To wszystko można łatwo palcem zetrzeć. Także jeżeli taką roślinkę będziecie mieli w swojej kolekcji i na jej spodniej części dojrzycie te punkty, te kryształki, nie przejmujcie się, jest to naturalne. Co ciekawe, słuchajcie, roślina produkuje tego więcej, kiedy ma zbyt jasno, ponieważ wtedy fotosynteza następuje w niej bardzo intensywnie i produkowane właśnie są kryształy cukru. Także to jest taka ciekawostka, myślę, którą warto znać w przypadku tej pięknej, tego pięknego pnącza.
Jako że ono żyje w sposób naturalny w lasach, ale jeżeli chodzi o stanowisko, to jest to podszycie lasu, tam bytuje. W związku z tym za dużo światła nie potrzebuje. To jest roślina, która będzie bardzo dobrze radzić sobie w umiarkowanym nasłonecznieniu. Słońce jej szkodzi, ostre promienie słoneczne, także to warto wziąć pod uwagę. Jest to prosta roślina, może na taką nie wygląda, ale jest. Jest prosta w uprawie, rośnie dość szybko. I słuchajcie, czego nie lubi, to przelewanie. Czyli tutaj musimy być czujni, jeżeli chodzi o ilość wody, ale w każdym innym razie myślę, że mając już jakiekolwiek doświadczenie, nawet niewielkie w pielęgnacji domowej dżungli, poradzicie sobie bez problemu z tym. Spójrzcie, pokażę Wam właśnie, jak sadzonki tutaj się prezentują. Poszczególne z tej paletki. O, tutaj muszę sobie pomóc, żeby niczego nie nadszarpnąć. I popatrzcie, tak się one prezentują. Te pędy już wyszły poza mm, krawędź doniczki. Tutaj spójrzcie, generalnie jest na moje oko jeden pęd w każdej z nich, ale też można po osiągnięciu przez taki pęd pewnej większej długości uciąć poniżej węzła, ukorzenić i dosadzić, aby zagęścić. Także Piper crocatum w naprawdę świetnej cenie. Mam nadzieję, że się ona Wam spodoba. Dajcie znać, czy ta roślina wpadła Wam w oko. Tutaj razem przyglądnijmy się ogromnym sadzonkom Epipremnum Global Green. Naprawdę, sadzonki te są prawdziwie zacne. Popatrzcie, jak daleko sięgają pędy. Jest też dość gęsto w samej doniczce, także widać, że tutaj możemy spodziewać się, że będzie pięknie ta roślina się rozrastać. I słuchajcie, Global Green to jest ta odmiana trochę świeższa w ofercie niż inne Epipremna, niż Aureum, czy też niż Happy Leaf, czy Golden Pothos. I ona posiada wariegację w stylu green on green, czyli po prostu różne odcienie zieleni przeplatają się ze sobą. I tak sobie pomyślałam właśnie, że być może komuś z Was taka wielka, ogromna roślina przyda się, jeśli na przykład właśnie jakiś Wasz ulubiony, długaśny egzemplarz nie przetrwał rozstania wakacyjnego. Popatrzcie, bardzo gęste, fajne sadzonki. Może komuś z Was one się przydadzą, wpadną w oko.
Tutaj spójrzcie, palma Chamaedora w wersji z wariegacją, czyli taka palma koralowa, czy też po prostu Chamaedora wytworna. Bardzo piękne, gęste okazy i również ich cena uważam naprawdę fajna. Popatrzcie, jak te sadzonki tutaj się prezentują. Jest to roślinka o takim strzelistym pokroju. Myślę, że wielu z Was ją zna w tej wersji zwykłej zielonej. Natomiast czasem na rynku właśnie pojawia się również ta wersja z wariegacją, gdzie bardzo pięknie te pierzaste liście ozdabiają się mleczną bielą, która w taki nieregularny sposób, zaczynając się od nasady liści, wędruje ku ich wierzchołkom. Popatrzcie, kończąc się w takich nieoczekiwanych miejscach. Bardzo pięknie to wygląda. Chamaedora jest rośliną, która w lasach deszczowych żyje w podszycie lasu. To oznacza, że przed promieniami słonecznymi chroni ją baldachim z roślinności, która żyje powyżej, w wyższych warstwach i to trzeba mieć na względzie, szukając dla niej stanowiska w naszych domach. To znaczy mm, powinna mieć jasno, yy, nawet bardzo jasno, ale na pewno nie możemy ryzykować, że ona będzie miała dostęp do bezpośrednich promieni słonecznych, ponieważ te cieniutkie pergaminowe liście po prostu nie wytrzymają tego. Spójrzcie, jak fajnie gęsto tutaj się dzieje. Takie dorodne są te sadzonki. Tu jeszcze Wam pokażę. Następną, spójrzmy wspólnie. Dużo łodyżek o strzelistym pokroju pnie się ku górze. I wariegacja na co po niektórym listku zaskakuje miło. Spójrzcie, tutaj też możemy sobie zaglądnąć. Widać, że fajne, gęste chamedory w wersji wariegacja, w wersji z wariegacją. A tutaj obok, słuchajcie, również w świetnej cenie, coś, co wiem, że ma wielu zwolenników, ponieważ ogólnie zamiokulkasy są bardzo lubiane jako rośliny domowe, przez wzgląd na to, że są takimi żelaznymi roślinami. Yy, bardzo łatwo się je pielęgnuje, one generalnie nie robią kłopotu, chyba że zostaną przelane. A jak na pewno wiecie, przelewać ich nie należy, ponieważ one w doniczkach tam głęboko w ziemi mają takie bulwy, które gromadzą wodę, takie małe ziemniaczki, <laughs> powiedziałabym. No i słuchajcie, odmiana Raven jest o tyle piękna, że liście są właściwie czarne. I spójrzcie, jak pięknie ta roślina się prezentuje. Popatrzmy sobie. Młodsze liście mają w sobie więcej zieleni, ale z czasem nabierają takiego odcienia bardzo ciemnego.
Tutaj zaraz w drugim egzemplarzu pokażę Wam młody liść, który się dopiero wyłania tutaj. I spójrzcie, jaki on jest jasny. I właśnie dni będą biegły, a on będzie ciemniał, aż uzyska właśnie taką bardzo mroczną barwę, taka fajna, gotycka roślina, ja je tak nazywam, takie czarne liście zawsze budzą we mnie właśnie tego typu skojarzenie. Fajnie się prezentuje na przykład na białym, jasnym meblu. No i słuchajcie, Raven, czyli z angielskiego kruk, no i stąd właśnie ta nazwa. Także jeżeli kiedyś może marzył Wam się taki oto czarny kruk roślinny, to teraz może właśnie nadszedł ten moment. A tu obok kolorystyka zgoła inna, ponieważ bardzo jasne i świetliste liście, Philodendron Golden Violin, e, czyli e, nazwa nawiązuje do kształtu skrzypiec, e, dlatego że e, widocznie twórcom tej nazwy e, kształt liścia skojarzył się z pudłem rezonansowym tego właśnie instrumentu. E, Kiedyś niezwykle droga roślina, dziś już jej cena fajnie stopniała, a tym razem u nas już w ogóle jest super. Także zachęcam Was do mm, przyglądnięcia się tej roślinie i jej opisowi na naszej stronie. Sadzonki, spójrzcie, w ten sposób wyglądające. Jedna sadzonka w każdej z doniczek. Spójrzcie. Co jest ciekawe, to to, że wraz z upływem czasu, kiedy ta roślina dojrzewa, zaczyna na niej prezentować się bardzo ciekawa, dwubarwna kompozycja, ponieważ liście dojrzałe robią się zielone, natomiast młode, wszystko to, co jest młode, ma kolor właśnie takiej e, intensywnej żółci. Nie wiem, czy kamera to oddaje, ale tak to właśnie wygląda. Jest to roślina, jak tutaj już widzimy, tutaj już będziemy mieć podpowiedź, że wychodzą te wypustki, które gdybyśmy dostarczyli roślince palik kokosowy, posłużyłyby jej do wczepienia się w niego, po to, aby palik stał się dla niego podporą, ponieważ jest to odmiana pnąca. Golden Violin. Tu obok piękny kolor, seledynowa zieleń i cudowne różowe nakropienia, czyli Syngonium Milk Confetti. Milk, dlatego że właśnie kolor zielony wygląda jak gdyby był zabielony kropelką mleka. Spójrzcie. No i taka cena, jaką teraz możemy Wam zaoferować za tą roślinę, to jest naprawdę według mnie super sprawa. Popatrzcie, jak tutaj jest gęsto.
Syngonium, czyli zroślicha, to jest roślina łatwa w uprawie. Myślę, że to już wiecie. One nie wymagają wiele, oprócz tego, że powinny dostać dość sporo rozproszonego światła, a także nie lubią być przesuszone, czyli dbamy o to, aby gleba w doniczce była stale delikatnie wilgotna. I słuchajcie, w syngonium rośnie jak szalone. Z doświadczenia to wiem i ciekawa jestem, czy Wy również takie doświadczenie macie. Dajcie mi znać w komentarzu, że syngonium po prostu rośnie jak na drożdżach. Co ciekawe, młode sadzonki nie robią takiego wrażenia, ale może jeszcze niektórzy z Was nie wiedzą, że jest to roślina pnąca. A zatem po jakimś czasie pędy mogą zacząć przewieszać się z doniczki, po prostu tworząc taką kaskadę opadających gałązek. Ale możemy również poprowadzić tę roślinę wspierając ją na przykład na bambusowej drabince albo innym wsparciu, tak jak nam się to będzie podobało. No i słuchajcie, bezproblemowa roślina. Tutaj mamy właśnie gęste sadzonki. Dodatkowo bardzo łatwo jeszcze samodzielnie zagęścić, ponieważ bardzo łatwo ukorzeniają się w wodzie. Także Syngonium Milk Confetti. A tutaj obok jedno z moich ulubionych, jeden z moich ulubionych filodendronów ze względu na kolor. No i muszę powiedzieć, że on nie jest zawsze dostępny na rynku. Tym bardziej cieszy mnie, że udało nam się go mieć i to jeszcze w, na fajnych warunkach cenowych. Słuchajcie, to jest po prostu filodendron pnący, czyli Scandens w wersji Lemon Lime. Kolor przepiękny, bardzo jaśniutka, bardzo jaśniutka taka fluorescencyjna żółć. Starsze liście, jak widzicie, będą przybierały kolor bardziej zielony, ale młode są rzeczywiście takie bardzo jasno żółtawe, czy też żółte w ogóle, jak zakreślacz w piórniku. I rośnie bardzo szybko, bezproblemowo. Jedyne, czego nie lubi, no to tak jak większość filodendronów, a ze względu na to, jak cienkie ma liście, to szczególnie właśnie nie lubi przelewania, czyli dbajmy o to, aby roślina nie stała w wodzie, aby po podlaniu zawsze dopilnować, że nadmiar wody został usunięty. To jest bardzo istotne. No i słuchajcie, możecie poprowadzić po podporze, wtedy liście będą coraz większe i naprawdę potrafią być duże. Myślę, że można zaryzykować takie stwierdzenie, że nawet gdzieś tam w okolicy dłoni ostatecznie tak, taką wielkość mogą, mogą mieć. Tutaj spójrzcie jeszcze. Następna sadzonka.
Zobaczcie, jak to wygląda przy granicy doniczki. I słuchajcie, jeśli chodzi o takie porady pielęgnacyjne, to warto pamiętać, aby zapewnić temu filodendronowi dużo rozproszonego światła, ale tak jak często się to mówi, unikać bezpośrednich promieni słonecznych, ponieważ wtedy liście będą tracić swoje zabarwienie i będą zbliżać się ku takiej barwie no prawie białej, no a także mogą ulec poparzeniu. Poparzenie z kolei to yy, będą występowały brązowe plamy na liściach. Jeżeli natomiast postawicie Scandens Lemon Lime w miejscu zbyt ciemnym, wtedy ryzyko jest takie, że, one, że ona, że ta sadzonka zacznie iść bardziej w stronę zieleni. Czyli musicie wypośrodkować, znaleźć miejsce jasne, widne, ale bez bezpośrednich promieni słonecznych, więc najlepiej gdzieś za firanką lub w pewnej odległości od okna, na przykład południowego. I tu słuchajcie, kolejne wielkie sadzonki. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona ich wielkością. Spójrzcie na ten philodendron Scandens Brazil w doniczce piętnaście z haczykiem. Jak dużo tutaj jest pędów, plątanina, spójrzcie, niesamowita. Zarówno tutaj przy krawędzi doniczki, jak i tutaj, gdybym jeszcze bardziej to rozplątała, to moglibyście docenić jeszcze bardziej gęstość niesamowitą i taką obfitość tej sadzonki. I wszystkie takie są w tej dostawie. Także bardzo fajnie to się prezentuje. Tu jeszcze Wam pokażę następną. Spójrzcie. Długie pędy, na pewno powyżej czterdziestu centymetrów mające. I philodendron Scandens Brazil, bardzo pięknie wybarwiony. Tu na tym liściu spójrzmy, jest to fajny przykład. Liść jest ciemny, a przez jego środkową część przebiega żółta smużka, która czasami rozszerza się, tak jak na przykład jest tu, czasem troszeczkę miesza się z zielenią, tak jak tu. I co ciekawe, najmłodsze fragmenty pędów mają kolor lekko różowy. Popatrzcie. To wszystko tworzy bardzo ciekawy efekt kolorystyczny i na pewno gdzieś tam podwieszona pod sufitem czy na wysokiej półce taka roślina potrafi ucieszyć oko, bo jest naprawdę bujną sadzonką. Pamiętajmy jedną ważną zasadę, że roślinki, które wieszamy właśnie gdzieś wysoko, powinny w tej części, czyli tutaj blisko miejsca, z którego wyrastają z ziemi, żeby tam otrzymywały odpowiednią ilość światła, ponieważ to właśnie z tej części tutaj bierze się wzrost rośliny i jej siły witalne.
A tutaj jeszcze zerknijcie na niezwykle również bujne i długie sadzonki Epipremnum aureum. To jest roślina klasyczna, mogłabym ją powiedzieć, klasyka gatunku. Wiele osób ją zna, <laughs> wiele ją bardzo lubi za prostotę w uprawie i niesamowity urok. Zobaczcie, jak wariegacja w sposób niespodziewany zdobi te blaszki liściowe. Mamy liść, który jest właściwie całkowicie zielony, a tutaj niżej, tam gdzie więcej promieni słonecznych operowało i, i, do, i, i pieściło roślinkę, tutaj ta barwa jest zdecydowanie jaśniejsza. I też właśnie chciałabym Wam zaprezentować, jak bardzo one są rozbudowane, te sadzonki, jak one są długie niesamowicie. Popatrzcie, i gęste. I właśnie taka partia fajnych, dużych roślin. Naprawdę to już można spokojnie zaprezentować jako dojrzałą roślinę, którą hodowało się od dawna. I takie właśnie sadzonki Epipremnum pinnatum aureum do nas dojechały. Tutaj jeszcze sięgnę po jedną, zaprezentuję Wam, jak fajnie wygląda. Popatrzcie. Te pędy się ciągną i ciągną. Stanowisko, które Epipremnum aureum doceni, no to jest dość jasne, tak należałoby je określić, dość sporo światła, ale przefiltrowanego. Nie ma tu mowy oczywiście o tym, aby bezpośrednie promienie uderzały w te blaszki. Im więcej jasnego będzie, to tak jak już wcześniej wspomniałam, tym więcej będzie tych pasm w złocistym odcieniu. Natomiast jeżeli znajdziecie dla swojej tej rośliny trochę bardziej ciemne stanowisko, wtedy możecie oczekiwać, że liście nieco tej wariegacji utracą, ale myślę, że tempo wzrostu <laughs> tej rośliny wiele rekompensuje. To jest prawdziwy demon prędkości, rośnie super, świetnie się zagęszcza, doskonale ukorzenia się w wodzie, także tak jak często powtarzam, przycięcie za węzłem i umieszczenie takiego uciętego pędu w wodzie daje gwarancję, że już za kilkanaście dni tam zaczną pojawiać się korzonki i po około dwóch tygodniach, trzech będzie można dosadzić do doniczki i zagęścić. Chyba że bardziej zależy Wam właśnie na długości, bo na przykład chcecie sobie puścić gdzieś po ścianie takie epipremnum, tak jak na przykład właśnie ja mam to zrobione i bardzo tę roślinę u siebie lubię.
Tutaj już na zakończenie tej relacji jeszcze przedstawię Wam e, nasz bestseller. Wiele osób kochających domową zieleń lubi właśnie tego oto Scindapsusa, Scindapsus pictus trebi, czyli Scindapsus pstry, o przepięknej wariegacji dającej efekt takiego błyszczącego brokatu, który zdobi blaszki liściowe. Zobaczcie, że zieleń młodych liści jest nieco taka seledynowa, podczas gdy dojrzałe blaszki już mają ciemną, butelkową zieleń na sobie. Roślina szybko rośnie. Jeśli zapewnimy jej em, odpowiednią ilość rozproszonego światła, to naprawdę pędzi, przepięknie się rozwija, a te sadzonki też nie są wcale małe, bo popatrzcie, że już opuszczają się ku dołowi, wychodzą poza obrys doniczki. Mm. Jeszcze pokażę następną, zobaczcie. Taka klasyczna roślina, ale niezwykle ozdobna i wiem, że wiele osób bardzo sobie ją ceni. I również dostępna jest w tej ofercie cena wow. Po więcej roślin z takim oznaczeniem przy nazwie gatunkowej zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka little jungle kropka p l. Pamiętajcie także, że oprócz wyjątkowych cen w koszyku przy minimum trzech sztukach dodanych do niego będzie jeszcze na Was czekać dodatkowa premia w postaci rabatu pięć procent na każdą z roślinek. Dziękuję Wam za uwagę, za to, że ze mną byliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wspaniałej soboty, cudownej niedzieli i fantastycznej dalszej części wakacji, ponieważ już niebawem wchodzimy w sierpień i myślę, że wciąż jeszcze wiele osób dopiero oczekuje swoich wyjazdów urlopowych. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam przyjemnego popołudnia i zapraszam do nas do zapoznania się z ofertą na naszej stronie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego wideo. Pa!